Kuźwa mi, mi zajebał z siekiery. Ja cię jeszcze zraniłem cię choć kiedykolwiek w tej grze? A ty mnie już zabiłeś, poszczeliłeś. <laughs> Z siekiery dostałem.
Nie no, tak mam tak.
Ej, zrujnowałeś mi Small Protector Case.
Ej, biegnie gracz. I zombie. Poczekaj, widzisz go? Drogą. Uważaj, Rafał.
Pacycu.
Weź go tam zatrzymaj. Hello, hello. Wait, wait man. Kuźwa. Co mu zrobimy? Dezynfekcja spray?
Mhm.
Tak?
Don't move, don't move.
Albo, albo strzelę mu w kolano. Poczekaj, w nogę mu strzelę. Bo strzelę go.
No. Don't move, don't move.
Czekaj, ale niech... W kolano czy w stopę?
W nogę mu po prostu strzel. Trafiłeś chociaż?
No? Ale krwawi, widzisz? Kuźwa, ma jakieś dziurawe kolana. Zombie tam biegnie. Widzisz, że krwawi, nie? O, na niego, poczekaj, dobra, niech go goni. O, drugi. <laughs> Chłopak ma przerób.
My leg is painful? What the fuck?
Ma przerób. Wow! Zombiczka.
Odejdź, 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 odejdź.
Ale ten zombie zasuwa, stary, widzisz go?
Ej, ty jesteś w lesie?
Stoję.
W lesie?
No. Na jakimś wzgórku.
Ty u mnie się w ogóle nie ruszasz.
Ty, no bo teraz stoję i się patrzę, jak ten zombie zasuwa człowieku.
Ale u mnie biegniesz w miejscu.
No bo ja ćwiczę trekking jakiś, takie coś. Drogą z plecakiem.
Na dziewiętnastą.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Dobra, biegnę tam, biegnę.
Dwóch drogą z plecakiem. Kuźwa, z plecakiem.
Nie, nie pracuję, kochanie. Zagram jeszcze godzinkę i, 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 coś, i ci posiedzimy, dobrze?
Rafał, dwóch biegnie uzbrojonych drogą z plecakami. Kuźwa.
Ale w którą stronę, w którą stronę?
Na Berezino, na Berezino. Od fa- ja jestem przy fabryce samej. Czekaj, kucnę sobie tu w krzaku.
Hmm.
Gdzie oni są? Jest, jest, dwóch. Stoją. Widzisz?
Nie widzę, bo ja dopiero zbiegam w dół.
Kuźwa, widzę ich. Walić?
Czekaj, ja też ich widzę. Kuźwa, trochę chyba byłeś za daleko, żeby takie akcje. Ja się spróbuję do nich zakraść od przodu.
Położyli się chyba, nie? Ja idę...
Nie wiem.
Chyba się położyli. Znaczy żyją, ale się położyli, nie?
Ja ich totalnie nie widzę.
Czekaj, czekaj, ja idę...
Znaczy widziałem, wiem, że są na brzegu gdzieś.
Ale widzisz mnie? Widzisz mnie, jak wchodzę? Ja przechodzę przez asfalt teraz, Rafał.
Dobra, ja się nie patrzę na asfalt, tylko na, na nich, bo... Kuźwa, ty jesteś ciul za nimi. Dobra, ja ich zajdę do przodu.
Nie, bo ja tak właśnie chcę ich obejść. Ej, wy... Ta, ktoś jest na drodze.
Ja z zombiakiem.
To ty w niego strzeliłeś?
Tak. Przechodzę, idę tam w ich stronę.
A, oni pobiegli tam. Kuźwa, patrz, byli tu, to mi się...
Tak, widzę ich, oni są przede mną.
Mhm. Też widzę, też widzę, patrz. Ty, ale to oni szybko zapieprza... Nie, jest tu koleś. Leży. Nie żyje, jeden. Żyje.
Ty się z nim strzelasz?
Tak, kuźwa. To jeszcze jeden.
Zabiłeś go?
Tak, zabiłem jednego, ale tu jeszcze ktoś musi być. Koło mnie.
Jeden pobiegł brzegiem.
Ty, tu jeszcze, bo tu było dwóch graczy.
Mówię ci, że jeden uciekł brzegiem w Berezino.
Ale nie, Rafał, bo słyszałem strzał obok mnie. To jeszcze ktoś tu jest. Bo strzela bardzo blisko.
Kurwa, nie wiem, ja się tu z zombiakami strzelam całą chwilę, bo...
I tak... Ej, wali...
O, to ja teraz strzelam.
Ty teraz strzelasz?
To ja, tak.
No dobra, Jezu, straszysz.
Bo ja muszę zabijać zombiaki, no bo kuźwa...
Ok. Okej, okej, ale go rozwaliłem, kuźwa, przez przypadek mu tak wywaliłem w dupę, bo... No bo nie miałem wyjścia. Z paniki, wiesz.
Żeś pewnie wszystko zrujnował, nie?
Na pewno, no bo stary waliłem, kuźwa, wiesz, bo on najpierw się nie ruszał, a potem... Potem, na... ale mam amunicji trochę do tego, bo z magazynku wyładowałem.
Dobra, ja robię szybkie relo reload.
Napiję się wody. Jak możesz, to przyjść tu do mnie.
Zaraz, bo ja muszę szybko przeładować.
Jeden uciekł w stronę Berezino, powiadasz?
Tak, ja go chcę złapać.
Mhm.
Kurwa, ładuję, a tu mnie zombiak goni.
Mhm.
Ja pierdolę. Kurwa, dostałem.
A...
Ty przestań.
A Q O G? Co to jest celownik do tego, do?
Kto, kto leje we mnie?
Nie wiem, nie, nie wiem.
Kto strzela? Kurwa, walą.
Kuźwa.
Walą.
No słyszę.
Położyłem się i muszę się szybko opatrzyć.
Zombie się tu zrespił, no w dupę jasno, muszę wstać.
Kurwa, ja też muszę siedzieć, bo na kucaka się opatruję. Biegnie za tobą zombiak, za tobą jest dosłownie...
Wiem, a to jest gracz. Czy to ty?
Ja kucam na brzegu. Nie zabij mnie znowu.
Dobra, dobra, to ty. Dobra, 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 dobra.
Skąd strzelali?
Poczekaj, muszę wyjąć tego, tą broń, znaczy siekierkę. Kto, ty strzelasz? Nie.
Nie, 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 właśnie nie.
To ty z tym wielkim plecakiem.
Tak, skąd oni walą?
Kuźwa, na bolotę dojdziemy, czuję to. Dobra, teraz muszę znaleźć to ciało, do którego...
Tomek, oni tu strzelają, a ty ciało przeszukujesz.
Nie, nie przeszukuję, chcę tylko sobie stanąć obok niego.
Pomyśl, pomyśl. Tu leży koleś jakiś, plecak widzę.
Trze, tak, to jest moje, to, to zabiłem. Patrzę tu kuźwa lasem, nic nie widzę.
Jest gościu.
Gdzie?
Chyba. Nie jestem pewny.
Tam w lasku? Nie.
Jest takie, takie drzewo wolno stojące. Skąd strzelają? Ty strzelasz?
Nie, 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 nie. A widzę, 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 za torami takie drzewo i pod nim koleś.
No, tylko nie jestem pewien, czy on tam na pewno jest. Ale skąd? Tam gdzieś z prawej strzały słyszę.
Słyszałem sprawę od fabryki. Strzały. Ty, bo ta, ej, ten koleś, co zabiłem go w plecaku, miał celownik. Przypuszczam, że do tego właśnie.
Dobra, ja się doczołgam do niego.
I, do, i celownik miał chyba do M cztery.
Jestem przy nim. Amunicji do M cztery troszeczkę ma, wezmę mu.
Ale wyładuj, bo jest pewnie zrujnowana. Wyładuj sobie z magazynków, jak jest magazynek.
Nie, Pristine.
Tak? To dobrze.
Nie, on tu ma dwa, dwa T z amunicją, wiesz?
No później go przejrzymy, no bo mówię, teraz tak chcę się... Ciekawe czy...
Dobra, jedno biorę.
Ej, tu coś się dzieje? To jest zombie, czy to jest gracz? Rafał, ja poszedłem na lewo trochę.
Dobra, ja tu leżę przy tym, przy tych zwłokach, wiesz?
No.
Słyszę, jak ktoś tu przeładowuje, kuźwa, no.
No to nie ja. Kuźwa, żebym ja miał dobre miejsce, żeby ciebie obserwować. A tu jesteście, dobra.
On ktoś wali.
Rafał, ja idę w krzaki, będę ciebie tak obserwował. Jakby się ktoś zbliżał.
A pod tą choinką myślisz, że tam ktoś jest, czy nie? Pod tym drzewem.
Stary, nie wiem, ja bym teraz w ogóle przez ulicę nie chciał przechodzić.
Kurwa, no rozglądam się cały czas.
I miał ten celownik?
Już patrzę. Jaki celownik?
Do M cztery?
Optics. A ja nie mogę założyć. Aha, bo ja mam jakiegoś bójsa.
Aha, no to chyba, że tak.
Założyłem sobie. O, jaki fajny.
Dobra, wiesz co robimy? Ej, biegnie, biegnie gracz.
Gdzie?
Kuźwa, strasznie go widzę, ale tam za fabryką. Lasami. Chyba to był gracz. Dobra, nie, to, to on jest nieważny raczej. Wa- wali ktoś. Widzisz? Słyszysz?
Skąd? Skąd? Słyszę, słyszę, tylko...
Blisko, blisko.
Tak, tak.
I to był mocny strzał
Czekaj.
Mosina takiego jakiegoś, czy z S K S-a. Kuźwa, ale to było dupnięcie.
Jest chyba. Za torami, tak mi się wydaje.
Gdzie? Po drugiej stronie.
Mhm.
Ja uciekam bardzo, Rafał, w lewo. Uciekaj stamtąd powoli, oddalaj się, olej to. Trawa się kładzie. Ja spieprzam stamtąd, spierniczam, nic nie widzę na razie. Pobrałeś z ciała co mogłeś? Ja tam wziąłem sobie jakąś amunicję.
Znaczy, ja tu leżę przy tym ciele cały czas, bo wiesz, wstanę i... Tu gdzieś gość jest.
Ja, mu, ja uciekam w stronę...
Ty się czołgasz?
Tak. Ale w stronę fabryki, w stronę fabryki.
Tak, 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 widzę, widzę.
Uciekam, bo jak strzał dostałem bardzo, słyszałem bardzo blisko, to po prostu wolę się stąd oddalić jakoś.
Ale dostałeś?
Yy, nie, nie, nie.
Stoi gracz goły na, na środku torów, krwawi.
To ty chyba, że ktoś do niego strzelał, nie do nas. Ale wiesz, lepiej uciec, lepiej trochę się oddalić. Ja tu idę, takie są krzaki przy brzegu, taki kamień. Stanę sobie chwilkę za tym. Ej, gracz, gracz mnie bije, kuźwa. Ja wstawaj, wstawaj, wstaj. Ja pierniczę. Zwykły golas. Siekierkę muszę wyciągnąć. Wali, kuźwa, wali. Fuck, te...
Skąd?
Gracz, ej, taki czarny murzyn, kuźwa, jestem nieprzytomny. Czarny murzyn, Rafał. Yy, podszedł do mnie i jak leżałem, nie? Podbiegł do mnie, goły był.
Tak, tak, ja go widzę, ja go widzę, tylko skąd ciebie strzelali?
I... Właśnie nie wiem, ale to jakiś S K S chyba. Albo M cztery.
S K S i M cztery, z dwóch gości na pewno.
No i on, wiesz, i on mnie zmusił do podniesienia się, żeby go kuźwa, wiesz, rąbnąć i już mi ukradł M cztery.
Ja idę, idę, zajdę go zaraz i go zajebię, wiesz?
Ale, ale właśnie jak ja się podniosłem, to za...
O, walą we mnie. Tylko nie mam pojęcia skąd.
No właśnie. No właśnie.
I, i ja miałem to samo. Zmusił mnie, żeby się podnieść, a o, i mnie dobili.
Dobra, widzę go.
Ale dostałeś już?
You are dead. Kurwa, oni tam siedzieli w tych krzakach
Mhm.
Tak.
właśnie.
G G noob. Little motherfucker.
O, motherfucker, już słyszę. No i co, po imprezie. Ja jestem nieprzytomny, ale przecież nie będę czekał.